Tak jak wcześniej wspominałam, mamy niecodziennych gości. Na święcie dożynkowym gościmy panią wiceburmistrz naszej pierwszej partnerskiej gminy, Ustrzyk Dolnych. Witam pani burmistrz.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło gościć Państwa w wojnickiej ziemi na tak uroczystym święcie, jakim jest Dożynki Gminne 2016. Bardzo dziękuję panu burmistrzowi Tadeuszowi Bąkowi za zaproszenie. Ja dzisiaj z ramienia burmistrza Ustrzyk Dolnych, pana Bartosza Romowicza, reprezentuję gminę Ustrzyki Dolne. I już dzisiaj serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców Małopolski, a przede wszystkim ziemi wojnickiej, do gminy Ustrzyki Dolne na odpoczynek, na wakacje, do poznania naszej gminy bliżej, właśnie dlatego, że jesteśmy gminą partnerską i planujemy poszerzać codziennie naszą współpracę między samorządami.
Gmina ma swoje stanowisko promocyjne na dzisiejszym święcie. Zapraszamy tutaj wszystkich do zapoznania się z ulotkami zachęcającymi do przepięknych wycieczek w tym pięknym terenie.
Tak. Jak to się właśnie z tej Przyjazdu w Ustrzyki Dolne.
Pani burmistrz, serdecznie dziękuję i myślę, że to nie pierwsze nasze spotkanie.
Dziękuję również i jeszcze raz bardzo dziękuję za zaproszenie. Pozdrawiam.
Dla portalu Nasz Wojnicz Aleksandra Romańska. Dziękuję.
Fantastyczne.